Błogosławiony prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w liście pasterskim na Wielki Post ogłosił program społecznej krucjaty miłości. Mówił: całe nasze życie tyle jest warte, ile jest w nim miłości. Ta prawda, choć ma już tyle lat, wciąż jest aktualna i ważna. Do pierwszych wskazań prymasa należą: szanuj każdego człowieka, bo Chrystus w nim żyje. Bądź wrażliwy na drugiego człowieka, twojego brata. Myśl dobrze o wszystkich, nie myśl źle o nikim. Staraj się nawet w najgorszym znaleźć coś dobrego. To właśnie te prawdy chciałbym zobrazować w krótkim filmie poświęconym nauce tego wspaniałego Polaka. Wracam właśnie ze szkoły. Dzisiaj na lekcji religii mieliśmy o kardynale Wyszyńskim. Dowiedziałem się, że bardzo lubił dzieci, kochał Pana Boga, ym, Matkę Boską i uważał, że każdy człowiek powinien być dobrze traktowany. Dzień dobry, panie Marianie, piękny dzisiaj dzień, co słychać?
Dzień dobry. Piękny? Ja ci dam piękny, bierz go!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, modlę się dzisiaj w intencji mojego sąsiada, pana Mariana, żeby stał się szczęśliwszym człowiekiem i żebyśmy mogli się zaprzyjaźnić. Rano uświadomiłem sobie, że może sam przyczynię się do tego, żeby pan Marian był szczęśliwszy. Postanowiłem, że upiekę mu ciasteczka, tym bardziej, że nadeszła ku temu świetna okazja. Sprawdziłem w kalendarzu, że dzisiaj są imieniny pana Mariana. Z tej właśnie okazji upiekłem ciasteczka i wsadziłem je do specjalnej puszki z pieskami, bo on bardzo lubi psy. Dzień dobry, panie Marianie.
Dzień dobry. A ty nie w szkole?
Sprawdziłem w kalendarzu, że dzisiaj są pańskie imieniny i upiekłem dla pana y, ciasteczka.
Dla mnie?
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziesięć lat mi nikt nie składał życzeń. Dziękuję ci. Wiesz co? To ja cię zapraszam do domu na te ciasteczka i na herbatkę.
A, no to dobrze, to jeszcze zadzwonię do rodziców.
No to zadzwoń. Ich też możesz zaprosić.
Halo? Pan Marian mnie zaprosił do siebie na ciastka. Czy mogę pójść? Naprawdę? Tak, dobrze, dobrze. To pa.
To zapraszam.
Mogę, mogę przyjść, tak.
I tak oto pan Marian został przyjacielem naszej rodziny. Okazało się, że odkąd dziesięć lat temu zmarła mu żona, jest bardzo samotny. Jego dzieci mieszkają za granicą i nie mogą go często odwiedzać. Pan Marian bardzo tęskni za swoją rodziną i ta tęsknota z czasem przeobraziła się w złość. Przy bliższym poznaniu okazało się, że pan Marian jest bardzo serdeczny i miły. Zna tysiące ciekawych opowieści. Być może dlatego, że kiedyś, wiele lat temu, był nauczycielem w mojej szkole. To, co mówił kardynał Stefan Wyszyński, okazało się prawdą. Każdy człowiek ma w sobie dobro.
Nawet ja.
Nawet pan Marian pożyczył mi swoją czapkę.
Nic z tego.